Cześć! Dzisiaj będziemy rozmawiać o podstawie języka angielskiego, jaką jest rozróżnienie między czasownikiem a rzeczownikiem. Widzicie, że umiecie. Zaraz zobaczymy. O, hello, hello! I o czym będziemy dzisiaj rozmawiać? O tym, że jak coś się lubi, na przykład I love to sleep, kocham spać, to można to powiedzieć w, dwie, w dwa sposoby. E, albo w czasowniku I love to sleep, bezokolicznik to sleep, kocham spać i wtedy to sleep znaczy spać. Albo można to zrobić z rzeczownikiem I love sleeping i wtedy sleeping jest waszym rzeczownikiem. Mhm. E, tak to już jest w języku angielskim, e, że czy czasownik z końcówką ing ma różne funkcje w naszych życiach, prawda? E, on się nazywa gerund, czasownik z ingiem, i jest używany w różnych e, momentach, że tak powiem, języka angielskiego. Jest używany do czasu e, teraźniejszego present continuous I am sleeping, prawda? To jest ten używany, prawda, jako, jako czasownik. E, jest używany jako rzeczownik e, z ingiem na końcu, na przykład do I love sleeping. I jest używany jako e, przymiotnik również a sleeping baby. Czyli taka mała dygresjonko, jeśli chodzi o gerund tak zwany, to jest po prostu czasownik z ingiem na końcu. W języku angielskim używa się go jako czasownik, czyli I am sleeping, present continuous. I love sleeping jako rzeczownik i tym się dzisiaj zajmiemy. Również jako przymiotnik a sleeping baby, śpiące dziecko. Więc dzisiaj będziemy rozmawiać o rzeczowniku sleeping. Czasownik z ingiem na końcu tworzy rzeczownik. Ok. Wszystko jasne. A więc, jeśli chodzi o e, wyrażenie I love to sleep, kocham spać, to mamy tam czasowniczek, tak, prawda, to sleep. Jeśli chcemy powiedzieć kocham e, spać. Jeśli chcemy powiedzieć kocham spanie, w Polsce takie niezwykłe, ale po angielsku jest ok, to mamy I love sleeping. Mhm. I teraz zróbmy sobie jeszcze jeden przykład. Kocham pić wódkę. I love to drink vodka. Pić. Kocham picie wódki. I love drinking vodka. Mm, teraz palenie. I love to smoke cigarettes. Kocham palić papierosy. I love smoking cigarettes. Więc te dwie formy są dobre. Pilnujcie, aby nie robić następujących rzeczy. Mm, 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 mm. Nie, pamię- nie zapominajcie o to przed czasownikiem. I love sleep, tak nie mówimy, bo to znaczy ja kocham śpię. I love to sleep musi być, ok.
Ale pamiętajcie, żeby nie było to, jeżeli macie ten czasownik z ingiem gerund, czyli który tworzy rzeczownik. I love to sleeping to jest również źle. Czyli jedyne dwie poprawne formy: I love to sleep, I love sleeping. I love to drink, I love drinking. I love to smoke, I love smoking. Oczywiście to wszystko jest prawie złe oprócz spania. Spać możecie. I love eating, I love to eat. Mm, zawsze można się tym poratować. Dobra, więc to jest jasne. Mam nadzieję, że troszkę Wam pomogłam w rozróżnianiu czasowników, rzeczowników. I pamiętajcie, to jest naprawdę bardzo ważne w języku angielskim i to trzeba naprawdę umieć. Miłego dnia! Pa! Mam nadzieję, że pomogłam Wam na wieki wieków. Amen. I że zawsze będziecie już znać różnicę między czasownikiem a rzeczownikiem w języku angielskim. Wszystkiego dobrego. Pa!